Jak jedna rzecz zmieniła stagnację. I tutaj ważna rzecz, że coś musiało się zmienić, żeby nastąpiła zmiana. I jak zrobiliśmy z Miłoszem plus 35 kg w 7 miesięcy na samej ławie. Więc generalnie czy to sterydy? Nie, to nie są żadne sterydy. Też to jest dłuższa wersja, jeżeli chcecie krótszą, napiszcie po prostu IG w komentarzu, a ja wtedy Wam po prostu podeślę krótszą wersję. Zmiana strategii? Absolutnie nie. Jakby tego nie było i nie ma u nikogo, kogo prowadzę. <clears throat> To generalnie już zostało zmienione, więc nastąpiła zmiana jakaś i dała ona jakieś efekty. Ale czego nie było? Dopilnowania założeń treningowych. No i w jaki sposób? Miłosz był generalnie egolifterem zawodowym, umiejącym grindować jak mało kto i o ile jakby ma to sens i daje to dużo na zawodach, to na treningu jest to na minus i psuło mu to całkowicie trening i efekty, które były no niewielkie. Notował niewielki progres i czasem w zasadzie całkowity jego brak momentami. Mimo tego, że był u mnie na współpracy, to nie był jeszcze wtedy program, nie było to tak aż dopracowane jak teraz, ale był na współpracy, nie było progresu. Dlaczego? Bo żaden trener nie jest cudotwórcą. Jeżeli ja byłbym po prostu marynarzem i jakby cała załoga by się mnie nie słuchała, to i tak byśmy wylądowali na skale. Dlaczego? Dlatego, że tylko wypełniając założenia treningowe trenera możesz wtedy oczekiwać rezultatów. Jeżeli nie progresujesz, ale też nie wypełniasz założeń, no to wiadomo, dlaczego nie progresujesz. I teraz nie jest to jego wina. Nie jest to wina trenera, jeżeli ty nie progresujesz. Jeśli ty masz problem z tym, żeby zrobić na przykład RPE 7, czyli 3 powtórzenia w zapasie, jeżeli ty zamiast tego robisz do upadku, no to nie ma co się dziwić, że to po prostu nie działa, nie? No i też jest coś takiego fajnego założenia kontrolne, czyli założenie, ile powinieneś w jakimś czasie robić, żeby po prostu osiągnąć jakiś tam cel, nie? Więc jeśli nie umiesz tego ogarnąć, w sensie swojego ego, to nie on jest problemem, a i chujowym trenerem, ale ty jesteś po prostu chujowym podopiecznym. Bo jeśli trener naprawdę stara się, odpisuje ci plan, strategię, wszystko co potrzebujesz tylko, żeby być dobry, żeby osiągnąć swoje rezultaty, a ty, to będzie ciężko tak naprawdę dopilnować tego, co on napisał. I co ważniejsze i mocniejsze, jeśli nie wierzysz w jego metody, to po prostu zmień trenera, bo jeżeli tego nie zrobisz, nie ma czegoś takiego jak pół wiary czy coś, bo wtedy są po prostu pół efekty. I niestety wtedy marnujesz swój czas, jego czas, swoje pieniądze, jakby no jest to droga do upadku, droga do tak naprawdę kastracji swoich rezultatów.
No i generalnie jak jesteś też źle nastawiony, no to podświadomość ma ogromne przełożenie na rzeczywistość. Czyli jeżeli ty myślisz, że no i tak nie podniosę, i tak to nie wyjdzie, i tak to się nie uda, to takim po prostu mindsetem przegrywa, kastrujesz i tak naprawdę autosabotujesz cały proces i mimo, że możesz mieć rezultaty, bo czy Miłosz, czy inny podopieczny miał rezultaty jakieś małe, a one są bardzo małe i to po prostu wynika z tego, że nie stosują się do założeń treningowych albo po prostu mają mental przegrywa. Jeżeli masz mental przegrywa, nawet z zwycięskim planem będziesz dalej zwyciężał minimalnie albo nawet przegrywał, więc jest to słabe. No, więc generalnie jeżeli nie wypełniasz założeń, to jesteś sam swojej winy. No jest to prawda, jeżeli masz zrobić jakby ilość powtórzeń w zapasie to jest coś takiego jak bezpiecznik. Jeżeli RPE7 masz zrobić, a zrobisz RPE8, to się da to naprostować. Jeżeli zrobisz RPE9 zamiast RPE8, też się da to naprostować, ale jak robisz ciągle, łupiesz do upadku, to będzie lipa z tym, no bo ciężko tak naprawdę przewidywać, co się wydarzy, jeżeli ty wszystko robisz na przekór, dostosowujesz jakieś ćwiczenia, dodajesz ćwiczenia do planu, który trener nie zalecił. No po to idziesz do trenera, żeby mieć tak naprawdę gdzieś cały proces, w sensie pod tym względem, że nie obchodzi cię, jak to ma działać, obchodzi cię, żeby to działało. I dopiero w moim założeniu, kiedy zaczyna to działać, to ty masz takie, okej, to jest fajne, ja to lubię, bo to działa. I wtedy wprowadzam cię w proces na zasadzie takiej, że okej, zobacz, to tak działa i tak działa. I jakby też to, co ja proponuję swoim podopiecznym, czyli Freak 2.0, to jest program, który tak naprawdę daje ci wszystko. Daje ci przede wszystkim swobodę, jeżeli nie chcesz, nie musisz się uczyć tego, co się dzieje i dlaczego się dzieje, a jeśli chcesz, no to możesz się nauczyć tego jak najbardziej i po prostu się rozwijać zarówno jako podopieczny czy zawodnik, tak też jako trener w przyszłości być może, nie? Ale jeśli wypełniasz wszystko jak należy i dalej to nie działa, a trener ma cię dodatkowo w dupie bądź cię wyzywa, że nie progresujesz, to czas na zmianę i to nie jest z twojej winy, nie wszystko jest zależne od nas, nie wszystko jest z naszej winy. Więc podsumowując sobie to wszystko, co tutaj sobie przerobiliśmy, no to generalnie najważniejsze jest posłuchanie się założeń, a te założenia też muszą mieć sens. I ktoś powie, że no ja ci nie wierzę, że takie to daje rezultaty. Więc zacznijmy sobie od problemów z biodrem skręcającym przysiadem, do progresu 35 kg w miesiąc, aż po rekord Polski na 4 przez 16-latka, aż po niedawne 185 na 1 z RPE 9, czyli jednym zapasem, co najmniej, jak nie RPE 8. Idźmy sobie dalej. Tomek z osoby, która była zakompleksiona, miała problem po prostu z własnym poczuciem własnej wartości, z pewnością siebie, do tak naprawdę osoby, która wie, co jest warta, wie, że tak naprawdę jego sufit wręcz nie istnieje, może iść gdzie tylko chce.
No i zrobił między 70 a 80 kg w 3 miesiące, co jest kapitalnym wynikiem, bo tak naprawdę masa ciała niewiele mu wzrosła, więc tu jak najbardziej tutaj to działa. No i mamy tutaj też tego Miłosza, o którym mówiłem przed chwilą, który zrobił 35 kg w 7 miesięcy, gdzie pewien trener powiedział, że jest za słaby, żeby dołączyć do pewnej sekcji, co uważam, że okej, miał prawo takie coś powiedzieć jak najbardziej, no ale ja nie mam takiego czegoś, że jak ktoś jest słabszy od kogoś, to go nie przyjmuję. Przyjmuję każdego, kto jest po pierwsze ambitny, po drugie chce, co w sumie wychodzi na to samo, czyli jest ambitny, jest gotowy zainwestować, bo to też nie jest tak, że ten program jest darmowy, czy też, że ten program jest tani. On jest po prostu bardzo wartościowy i co za tym idzie, cena nie jest mała, ja sobie z tego zdaję sprawę, ale w zamian nie musicie się bawić w żadne kursy na dobrą sprawę, nie musicie się bawić w wyszukanie na własną rękę. Jeżeli tylko chcecie, macie w tej cenie konsultację, kurs cały tak naprawdę, który was nauczy wszystkiego, co potrzebne, który jest aktualizowany też wedle waszych potrzeb. No i co za tym idzie też to, co w wprowadzeniu, czyli plan, stały kontakt i analizę techniki. No i mamy też Łukasza, który po prostu rozwalił system, nie ma co się oszukiwać, 25% progresu siłowego w 2 miesiące, w sumie 2,5, no to jest przepaść jakby, nie? To już nie ma co gadać, jakby rozwalił totalnie temat, więc mamy co najmniej 4 osoby i też osób jest więcej. Zdarza się, że ktoś ma problem z przysiadem, po tym przysiad robi bardzo ładnie. Zdarza się, że ktoś ma jakieś inne case, ma problem z czasem i to też rozwiązujemy, nie? Jakby. Generalnie póki ktoś jest ambitny, póki ktoś chce, to ja mu to umożliwiam. Oczywiście są osoby, którym ja nie pomogę. No i tu jest to, czyli problem z samodyscypliną i problemy mentalne. Te dwie rzeczy no nie da się. Jako trener nie mam na to wpływu. Samodyscyplina też ego lifting jakby wpisuję tutaj, a problemy mentalne, jeżeli nie wierzycie w siebie, to nie wierzycie w proces. Jak nie wierzycie w proces, to autosabotujecie własne efekty. Także dzięki za oglądanie. Jeżeli faktycznie chcesz zaangażować się i chcesz faktycznie zrobić progres, to napisz po prostu freak w komentarzu, a najlepiej w wiadomości prywatnej na Instagramie, bo to jest dłuższa wersja, która trafi na YouTube'a. No i dzięki za oglądanie, miłego następnego. Pozdro, możesz pisać na kolejne jakieś filmiki, pomysły w komentarzach. Dzięki.